Yo, siemanko, z tej strony Kondzix i dzisiaj zobaczycie coś, co zbudowałem. Nie ma już tej farmy owiec, bo ona jest gdzieś, nie wiem, tam chyba. Nie wiem, bo szedłem gdzieś byle gdzie. A dzisiaj zobaczycie to, co mi się udało zrobić do tej pory. No, w sumie wczoraj stworzyłem ten serwer, gra tutaj mój brat i ja oczywiście. Ogólnie bardzo dużo grałem, mam diamentowy kilof, diaksów mam 40, o ile się nie mylę, dokładnie. No i chyba możemy już iść. Dobra, gotowi? Tu, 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 tu. O tak. Tam mieszka villager, bo no, wybudowałem domek, a jak wiecie, villagerowie mogą się wprowadzać, tak jakby, no nie? O, widzicie, tam ucieka. <laughs> Dobra. Tam ucieka, no nie? Tutaj mam taką mini farmę, tak jakby, no, pszenicy. Tutaj mam owieczki. A tutaj, no na razie tutaj mam kowadła itp., no nie? Tak różne enchantingi, nie enchantingi, fortunkę 3 na razie. Chociaż mógłbym sobie w sumie już zaenchantować. Okej. Okej, enchantujemy. Na ile to będzie kosztowało? O Boziu, tylko tyle. Fortuna 3 to powinno chyba więcej kosztować. Pewnie się spytacie, po co mi stack obrazów. A zobaczycie, to będzie w kolejnym odcinku. No trochę się napracowałem, <laughs> żeby zrobić ten stack obrazów. Też mam stack okrągłego drewna, bo robię aktualnie jakąś bazę przed moim bratem. No i co? To się dowiecie w kolejnych odcinkach. Teraz zobaczmy, co my tu mamy. No, tutaj nic, no nie? Teraz możemy iść sobie. Tutaj mamy tego villagera, jak mówiłem. Nie wiem, czy on odszedł, czy jest nadal. O, jest. To możecie wy już go nazwać w komentarzu. Mam jeden name tag, także no. On tutaj takie średnie na razie ma te rzeczy, ale będziemy go rozwijać na pewno. Dobra, tutaj sobie wychodzimy, siup, siup, siup. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja do niczego nie zmuszam. I będziemy robić taki pokoik subskrybentów. Tak. Ale to gdzieś, no nie wiem w sumie gdzie. W którym odcinku, jak uda nam się wbić do końca tego miesiąca, dajmy na to 125 subów, to robimy pokoik z subami, no nie? Tutaj coś będzie, nie będę na razie zdradzał co, bo tutaj coś się kroi, no nie? Ale nie pokażę wam dokładnie co, bo to będzie w kolejnych odcinkach.
No i to by było w sumie chyba na tyle tutaj na razie. Na razie, no, w sumie to daleko przeszedłem, szukając w ogóle jakiegoś fajnego miejsca. Znalazłem w końcu to. I tutaj będzie powstawało sobie nasze miasto. Stefan, czemu tak sobie łazisz byle gdzie? Ty, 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 villagerze, ty, ty. Dobra. My możemy w sumie coś teraz porobić. Nie wiem co, ale będziemy na pewno powiększać tą farmę owiec, będziemy robić farmę krów itp., no nie? No i co? Dobra, no. Niech będzie wam. Zdradzę wam, co tam będzie powstawało. Dobra. Tu dokładnie będzie powstawał magazyn. Dokładnie, magazyn będzie tutaj powstawał. No i co, no. My chyba kopiemy sobie, no nie? Będzie ciężko na pewno. Kurde, już mi się zniszczył kilof. Ja tu mam pecha, będę musiał chyba tego diaksowego użyć, szkoda. No nie no, serio? <laughs> Znowu mi się zniszczył. Nie chcę tego diaksowego używać, nie? Czekaj, możemy tak? A no tak, zapomniałem, że z tego też się da zrobić deski. Okej. Pyk, stół rzemieślniczy. Tutaj gdzieś sobie damy, nie wiem. I serio tutaj był? Zapomniałem o tym dawno, bardzo, no trudno. Okej, teraz robimy tak, siup. Okej. I robimy sobie oczywiście... Zapomniałem o patykach. Kondzio jak zwykle. O patykach zapomnij, o najważniejszym. A chcę robić kilof, no. Dobra. Okej, robimy teraz siup. No i mamy kilof żelazny. Myślę, że ten kilof starczy już, bo to też nie chcę, żeby było zbyt duże, nie? Zobaczmy. Tutaj mamy tak na razie na 3, a my co zrobimy na, nie wiem, tu mamy 4, 5, 6, 7. Na 7. O, węgiel, miło mi. No i będziemy dzisiaj w sumie to robić. Dobra. Siup, siup, siup. No nie no, serio. Zresztą i tak to będę tymi. Tymi tak jakby, no deskami, czy jak to nazwać? No tym czymś, no. Możemy nazwać to coś. Okej. Tutaj sobie pyk, pyk, pyk. Okej. Mam nadzieję, że takie odcinki was nie nudzą, bo ostatnio strasznie mało mam zasięgów itp.
No wiecie, no. Wiecie, o co mi chodzi chyba, nie? No i trudno, no. Lecimy. Kurde, zaś z tym. Ale mam lagi ostatnio na tym. Siup, tutaj sobie zbieramy, żeby nie było tego. Aha, nie mam miejsca w ekwipunku, zapomniałem. Okej, tutaj sobie tak. No nie, no co jest? O Jezu, jakie lagi. Okej, na pewno tutaj jeszcze coś powstanie oprócz tego. Mi się zdaje przynajmniej. No tutaj będzie magazynek, tak? Na pewno będzie ładny, choć nie wiem. Ja nie wiem, czy ładnie w ogóle buduję. Możecie ocenić. Czekaj, mamy tutaj... Mamy łopatkę, no nie? To łopatkę sobie przerobimy. Siup, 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 siup. Okej. Mamy coś takiego i teraz będziemy sobie budować, nie? Kurde, nie motyką. Dobra. Okej, i proszę was, zostawcie subika, bo nas jeden typek goni w subach. Też dawno nie byłem aktywny, to moja wina też, przepraszam. Ale jeden typek nas goni w subach. Moglibyście zostawić suba, no nie? No, chyba możecie. No, wiem, że ty nie subskrybujesz i ty zaraz to zrobisz, że zasubskrybujesz, prawda? No właśnie. Okej. No i lecimy. Siup, siup, siup. Dobra, mamy tutaj tak jakoś. Będziemy musieli robić tutaj na pewno skrzynkę. Ale tam mamy crafting przecież. Także no. Robimy sobie. <coughs> Sorry. Dobra, robimy, robimy, robimy. Dobra. Teraz jakoś tak. No kurde, serio. Czekaj, dobra, tutaj tak, siup, siup, siup. No nie, <laughs> serio. Ja to muszę jakoś wywalić, okej. To pochodnie najgorsze. No kurde. Dobra, to tutaj zrobimy sobie taką jakby pierwszą skrzyneczkę. No i tutaj sobie chowamy różne takie mało potrzebne rzeczy. Okej, no to też mi się nie przyda, to też na tę chwilę mi się nie przyda. I chyba będziemy powoli no, robić tutaj takie no. No, po prostu obrabowanie z tego, no nie? To chyba widzimy się, gdy już skończę pierwszą podłogę, ok? No to dla was to jest chwila, dla mnie to jest, nie wiem, 5 minut. No to widzimy się teraz. Dobra, już jestem. No i były takie w sumie, że mi się skończyło drewno, no i musiałem kopać długo drewno, także to trochę ten odcinek Będzie trochę później, no nie? No i co? Chyba musimy teraz zrobić coś kolejnego, nie? Okej, teraz tutaj siup. To sobie zamienimy już od razu na drewno. Ech, chyba sikierkę by było łatwiej, no nie? Konrad, oczywiście. Ja to zawsze tak na odpieprz. No nie, zapomniałem, że ja to już wyłożyłem tym. No to chyba mamy siekierę? Mamy, tylko że na wykończeniu. Świetnie, Kondzio, świetnie. Okej, to sobie pozbieramy. Oczywiście to sobie musimy jak najszybciej pozbierać, bo to będzie brzydko wyglądało, no nie? I teraz tak, okej, mamy siup. Okej, teraz tak mamy, spoko. No i chyba czas na wykładanie. Także widzimy się, gdy kolejną ściankę ułożę. Także, no, w sumie to się widzimy teraz. No, dobra. Mordy, na razie to tak wygląda. Jutro sobie dokończymy to robić. No i co? Ja się chyba z wami będę powoli żegnał. Także, no co? No chyba... Elo, zostawcie subika i łapkę.